Może właśnie jestem tajnym agentem Blizzarda i za każdym razem, gdy piszę feedback razem z wami, to tak naprawdę piszę to, co oni mi już powiedzieli, że będzie. Potem się chwalę, patrzcie, jak Blizzard mnie słucha i tutaj, ale zajebiście. Co gdyby tak było? O, jest mythic! LOL. Doombringer i to na live'ie, najlepszy możliwy, ja. Holy. I mean, life taka, że już nie są tak silni, ale jest to fajny mieczek. I to na T3, bo się ludzie 3 razy dziennie przynajmniej pytają, czemu biegam bossy T3, a nie T4. To nie ma dużej różnicy. Szybciej zabijam T3, więc biegam T3. I to nie jest tak szczególnie też, że na T3 jest lepiej. No nie no. Jeśli bym zabijał tak samo szybko T4 jak T3, to bym biegał T4. Ale no, nie chcę się wywalić na hardkorze. O kur... <laughs> Ten bug wciąż istnieje! O nie! O, ale mi serce jebnęło. Dobra, nie, nie robię dalej. <laughs> Okej, ten bug wciąż istnieje. O, czekaj! Dobra, dostałem 3G Ajurisa w nagrodę. Patrzcie, jak byłem blisko, co nie? LOL. <laughs> To była taka zła reakcja z mojej strony, ale to, no właśnie, wiesz, zabijasz ją, więc jesteś przyzwyczajony, widzisz, idzie fala w twoją stronę, więc ty chcesz z niej wyjść. A ja powinienem być w tym miejscu tutaj. Ja powinienem pójść w lewo po prostu. Bo ta fala się obraca cały czas, co nie jest wskazówek zegara? Odwrotnie. Więc ja po prostu powinienem iść w tę stronę. Ale że fala idzie tak właśnie zbagowana na mnie prosto, no to uciekam po prostu, no bo jest efekt graficzny na mnie, więc uciekam w dół. I w ostatniej chwili widać, realnie w ostatniej chwili odbiłem tak minimalnie w lewo. Patrzcie na mój kursor, mogę nawet odpalić tak. Patrzcie na mój kursor. Jak sobie zacząłem iść w lewo, tutaj zacząłem iść w lewo dobrze, tylko no zobaczyłem efekt graficzny na sobie, więc się trochę przestraszyłem, poszedłem w dół, ale w ostatniej chwili zacząłem skręcać w lewo, co nie? Moje pierwsze kliki były w środek, ale potem odskoczyłem bardziej w dół. Bo tak to bym wszedł prosto w to. I no. Realnie te kolejne kroki już weszły w falę, no ale tutaj już nie było obrażeń. Obrażenia poszły w tym miejscu, co nie? W tym miejscu poszła fala, jak jeszcze w niej nie byłem. Więc było strasznie blisko, to było realnie milimetry. Czy Diablo 4 dostanie loot filtr i tryb SSF? Tak, nie. GPT odpowiada tak. Holy. Widzicie? Myśliłeś to? Tak. <laughs> O nie, dobra, już byliśmy już tak blisko. Byliśmy już tak blisko. Jak przez rok dodali opcji sprzedaj wszystko, to nie ma na co liczyć? <laughs> W sumie to jest idealne podsumowanie, amator. Jeśli przez rok nie dodali opcji sprzedaj wszystko, to czy myślenie o loot filtrze to nie jest trochę za daleko? Powinno być tak, że każda postać powinna być równa, ale to tylko marzenie. To jest nuda. To brzmi okropnie. Nieważne, co wybierzesz, jak wybierzesz, jest zawsze tak samo? To strasznie brzmi. Gracz musi mieć prawo złego wyboru, żeby lepszy wybór był po prostu przyjemniejszy. Jeśli nie masz uczucia kary za zły wybór, nie masz uczucia gratyfikacji za dobry wybór. Nie może być tak, że każdy wybór jest dobry. To odbiera wszystko tym grom. To odbiera cały sens. Z ciekawości, czy wiesz, czy ta druga moc Versatility działa z prokiem Azura? Non-basic and non-core skill deal increase damage. Nie, to nie jest skill. Tak musisz patrzeć, co nie tak jakby masz obrażenia Azurewratha. Twój lucky hit, masz szansę zadać więcej obrażeń, bo to jest plus. To nie jest mnożnik, to jest plus. Są osobne instancje obrażeń. Więc broń nie jest skillem. Jeśli masz bonus do skilla, no to broń nie jest skillem, więc to nie działa z tym. Hordy są w ogóle nieekscytujące z chwilą, gdy już wiesz, jak działają. A to powinno być w drugą stronę. Z chwilą, gdy wiesz, jak działają, to wiesz, jak to fajnie wykorzystać na swoją korzyść. To nie konwertuje ci twojej ilości obecnego aeteru na ilość obducytu, tylko tam masz progi. Więc zawsze otwierasz skrzynkę pierwszą i za resztę wydajesz złoto albo obducyt. Bo wtedy masz największe value, największą wartość tego. Tak jakby otworzenie skrzynki za 1000 daje ci mniej niż otworzenie dwa razy za 500 podczas dwóch różnych podejść. Więc o wiele lepiej ci jest otworzyć skrzynkę na koniec, tą pierwszą za itemy, bo tam zawsze masz gwarantowane starożytne legendarki, które są zajebiste. I przy okazji obducyt. Potem pójdziesz drugi raz po prostu, otwierając znowu skrzynkę i znowu obducyt. Będziesz mieć więcej itemów i więcej obducytu. No, zużyjesz więcej czasu, więc to jest też normalne. Ale no. To jest problem gier live service, co nie? Zawsze będziemy patrzeć w tę stronę, że a, dodają coś takiego fajnego, czemu tego nie było od premiery? Ja często mówię, że dla mnie filarami ARPG jest po pierwsze ciekawy system skilli z w miarę dobrym rozwojem, że możemy te skille zmieniać, dopasowywać do swojego gameplayu. No to w Diablo 4 co mamy? Mamy jedną runę i potem wybór AB. Realnie zero wyboru zdolności. Drugi mój najważniejszy system to jest crafting. W Diablo 4 po prostu nie ma craftingu, koniec, kropka. Najważniejszy system trzeci, czyli rozwój endgame'u, czyli to, że my możemy wpływać na grę i budować się dookoła tego, co chcemy w tej grze robić. Żeby to też się tak jakby rozwijało według tego, co chcemy. Najprościej mówić endgame'owe drzewko. Czy tam na przykład w Epochu mamy też frakcje endgame'owe, które też to w miarę dobrze robią.
Diablo 4 też tego nie mamy. Więc na trzy podstawy ARPG ta gra nie ma żadnej. <laughs> No i wciąż czekamy, aż dodadzą pierwszą, drugą i trzecią rzecz, co nie? I czy to będzie za rok, za 2 lata, za 3 lata? Gra wciąż nie jest taka, jaka powinna być na premierę, więc tutaj dużo osób ma prawo marudzić. Ale mówić, że gra nie staje się lepsza i gra nie jest lepsza, to też mocna odklejka. Widać, jak wiele aspektów już jest poprawionych. Realnie można powiedzieć, że Diablo 2 Diablo wymyśliło crafting, co nie? Więc hej, czemu Diablo 3 i 4 mają tak ubogi crafting? Ja tego nie rozumiem. A też właśnie często wydaje mi się, że osoby realnie starają się marudzić na Diablo 4 i nie wiedzą właśnie nawet, jak marudzić na tę grę, więc wymyślają jakieś głupoty w stylu nie ma aktywności, nie ma co robić w tej grze. To nie jest prawda. Jest nawet zbyt dużo rzeczy do roboty w tej grze, tylko nagrody, które dostajesz, są zbyt nudne. I to jest problem bardziej z nagrodami. Bo ludzie potrafili 10 tysięcy godzin spędzić na bieganiu Mephisto w Diablo 2. To nie jest tak, że w Diablo 2 brakowało im aktywności, a teraz mówią, że przy tych 9 różnych endgame'owych systemach w Diablo 4 mają ich za mało. No nie, to nie jest problem aktywności, tylko to jest problem nagród. Ale też często są po prostu ludzie, którzy starają się na siłę tak hejtować, nie wiedząc po prostu, jak to hejtować, więc wymyślają głupoty po prostu. Diablo 4 złe, bo Helltide. Diablo 4 złe, bo nie wiem, co ja tam jeszcze. Bo nowy sezon nie wprowadza nowych aktywności. No to nie jest problem gry na obecną chwilę. Tak jak ja wymawiałem te swoje top 3 najważniejsze rzeczy, to też nie wymówiłem żadnej aktywności. Aktywności w ARPG-ach, o dziwo, nie są najważniejszymi rzeczami. Patrząc właśnie z takiej bardzo szerokiej perspektywy oczywiście. Ale realnie mając jedną dobrą aktywność, można tak nawet podać przykład Epocha, co nie? Tutaj się dużo osób śmieje, że Epoch ma tylko monolity. No ale w teorii tak, Epoch ma tylko monolity i jaką jest dobrą grą. Widać, że tak jakby aktywności to jest niska pozycja na liście priorytetów. Ciekawy rozwój postaci, skillami, crafting oraz rozwój endgame'u daje ci o wiele, o wiele więcej niż najciekawsze aktywności. Nieważne jak gra by miała ciekawe aktywności, i tak będzie zła, jeśli nie będzie miała tych trzech rzeczy. Zmiany skilli, zmiany temperingów, masterworkowanie, Diablo 4 będzie git. Według mnie to nie jest pytanie czy, tylko kiedy. Najbardziej się boję tego, że to będzie to dopiero na dodatek. Z czego no skille? Kurde. Bardzo, bardzo bym chciał rework skilli przed dodatkiem. Ale obawiam się, że to, co oni zapowiadali z tym reworkiem skilli, to będzie to dopiero dodatek.
Rework temperingu hartowania. Według mnie mogą po prostu na szybko zrobić, że możesz wybierać hartowanie deterministycznie i to już poprawi dużo. Rework masterworkowania to jest wciąż pytanie, jak to by miało wyglądać. Tego się realnie nie da zrobić dobrze. Nie ma gry, która ma dobry system ulepszania, który jest jeszcze do tego rozwinięty. Najlepszy system, jaki ma, to jest po prostu Slore, ale to jest ten podstawowy, że po prostu ulepszasz. Tylko tam masz fajny gameplay ze znajdowaniem materiałów do ulepszenia, więc dlatego mówię, że jest najciekawszy. Bo w Diablo 4 zbieranie obducytu nie jest w żaden sposób ciekawe, ani emocjonujące. To czy ja zbiorę 100 czy 200 obducytów w jednej mapie, to realnie mi dużo nie robi różnicy. To nie jest ekscytujące. A chodzi o to, że właśnie mam tą ekscytację, bo wyleciał mi, dajmy na to, plus 12 tam runa plus 12 mi w końcu wydropiła i mogę dzięki niej ulepszyć sobie broń na maksymalny poziom, ale zajebiście. Tylko z drugiej strony wtedy też musiałbyś mieć deterministyczne wybieranie, co ulepszysz, bo jeśli by to miało być realnie rzadkie i po prostu wciąż losowe, tak że masz poniżej procenta zdobycia tego, co chcesz, to bez sensu, co nie? Dajmy na to uzbieranie 13 ulepszeń na plus 12 ci realnie zajmie 100 godzin, jak nie więcej. No to wtedy każde ulepszenie musi być gwarantowane, żeby było dobre. Inaczej to po prostu nie ma sensu. A czy taki system jest dobry? Czy taki system gwarantowany jest ciekawy? Na pewno ciekawszy niż ten, co mamy teraz, co nie? No ale czy to wciąż jest dobry system? Chodzi o to, żeby robić systemy, których nie musisz reworkować za kolejne 2-3 sezony. To nie ma być band-aid fix. To ma być coś, co po prostu już wejdzie do gry i będzie na stałe i będzie dobre. Bo też nie ma co dawać feedbacku Blizzardowi, że po prostu dobra, zróbcie to na jeden sezon, a potem za kolejne 5 sezonów się to znowu naprawi. Bo to jest bez sensu. O to mi chodzi. Będą ludzie, którzy będą wspominać, że Diablo 4 na premierę było dobre za 10 lat. To mnie przeraża. Będziemy właśnie wspominać, że kurde, ale pamiętam tego mojego pierwszego barbarzyńcę pod Tornado. Takie, o kurde, no. Moi pierwsze barbarzyńca były jeszcze pod ciernie z Tornadem, bo właśnie były te problemy z DC-kami i ja po prostu miałem realnie build, który nie umierał z DC-ków, bo strasznie dużo osób ginęło na hardkorze od disconnectów. Ja sobie zrobiłem tego barbarzyńcę na ciernie, na kręcioła i on kurna był zajebisty, bo właśnie jak przylagowało, to spokojnie przeżyłeś. A miałeś też właśnie zajebistą szybkość ruchu. Miałeś fajny clear dzięki właśnie Whirlwindowi. No, to był build, a nie to co teraz. Teraz masz jakiegoś penshota, co ci rozwala 10 ekranów na sekundę. Ma 10 dashy i teleport. Nie no. Whirlwind pod ciernie.
Psst. Gameplay! No ja bardzo lubię te Razor Wingsy podkręciowe, tak jakby próbowałem tymi grać na wprost, ale to nie jest to samo, tak jakby wiesz. To jest po prostu no gorszy wybór według mnie. To jest takie przyjemne, to jest takie dobre. Masz coś, co się kręci, co nie? To jest podstawa RPG-ów. Masz coś, co się kręci, od razu wiadomo, że to jest dobre. Pyk, pyk. Shattered 2 na łotrze? Nie. Drugi shroudzik, hej. Okej. Ja mam 2 GA, więc 1 GA to taki na zapas widzę. Jak był start ligi w PoE, ja potrafiłem robić 30-40 klipów dziennie. Bo po prostu ciągle było coś ciekawego. Z Diablo jest od 5 do 10. Czasami troszeczkę więcej, zależy jak akurat się może jakoś ja odpalę i gadam nie o Diablo, nie o samej grze. Realnie w PoE jest no tak 5 razy więcej ciekawych elementów w grze, które się nadają na klipa. Takich właśnie dopaminowych momentów. I to też nawet można z tego zrobić fajne case study, co nie? Możesz z tego sobie zrobić fajne badanie, tak jakby co jest porównaniem w tych grach i czego ci brakuje w tych grach. Że właśnie na przykład Diablo ma 5 razy mniej dopaminowych momentów niż PoE. Można sobie popatrzeć, jakie to są te dopaminowe momenty. Na przykład właśnie coś fajnego wykraftowałem, coś fajnego wydropiłem, coś innego fajnego się stało. I czy to, czego ci brakuje, myślisz, że dodadzą? Clueless? Zgadzam się z wizją, którą mi przedstawiono na ostatnim spotkaniu z Blizzardem. Po więcej informacji czekajcie na oficjalne zapowiedzi. Masz parę takich momentów, że właśnie jak coś ci wydropi fajnego, to właśnie coś z mythikiem związanego, nawet tam jakaś danina na mythika, to tam zawsze jest jakaś zabawa. No ale brakuje tych takich dopaminowych elementów. Zdecydowanie brakuje tego. Wait, to jest off-drop. What? To jest off-drop! To dropi z Varshana! Dostałem world dropa z bossa, idealne GA z max rolką. Streamer RNG. Let's go. Główny problem jest taki, że skalując obrażenia tego buildu już tak endgame'owo, chcesz dać mu wysoki speed attack. O wiele lepiej ci jest wyrzucić kolejne ostrze, kolejne skrzydło, aniżeli używać tego kontrataku i kombinować z tym odbijaniem we wrogów. Bo to jest główna zmiana tego sezonu. Masz ten aspekt, że możesz odbijać we wrogów i to jest samo naprowadzające i tak dalej i fajne. No ale w czystej teorii po co mi kombinować, klikać jakieś zdolności? Zwłaszcza, że to ma duży cooldown, więc to jeszcze timeować, w odpowiednim momencie użyć. A mogę po prostu realnie wziąć i wyrzucić kolejne ostrze.
Tam jest increase damage, a nie mnożnik, więc to nawet nie zwiększa obrażeń. Bo właśnie głównym aspektem miało być to, że jest to samo naprowadzające. To combo z counteratakiem, no. Po prostu spamowałem razory. Pamiętaj, że masz limit 15. Więc chwilą, gdy nie dasz się im odbić, to po prostu nadpiszesz je. Jak widzisz, u mnie tylko pojedyncze wracają do mnie. U mnie nie zdążą nawet wrócić do mnie. Nie widzisz tej animacji, że wracają? Bo po prostu tworzę nowe w ich miejsce. Na przykład teraz nie tworzę, tam część wróci. A to możesz mieć, to jest na skillu napisane jak coś. You can have up to 15 active Razor Wings. Jakby w czystej teorii ten build mogłeś spokojnie zrobić już sezon temu. Ten, który robię teraz. Nie dostał żadnych zmian w tym sezonie. Spodnie 3G. Co obstawiamy? Ciernie, regen zdrowia i Shadow Res. Byłem blisko. Ciernie, leczenie i Lightning Res. <laughs> Byłem bardzo blisko. Genialny build, naprawdę. Build sezonu według mnie. Nie wiem, czy przebijemy go nekromantą, ale spróbujemy. Spróbujemy. Jutro będziemy zaczynać nekromantę pod cięcie kosą. W sensie pod ten core skill pod Sewera, ale pod teleportację. Muszę zobaczyć, czy on będzie działał tak jak chcę i zrobimy realnie najszybszego nekromantę, jakiego tylko się da. Jutro 16 stream, jutro na YouTubie może będzie ze sklejek filmik, to polecam. Macie Barba do oglądnięcia, kto jeszcze nie obejrzał. Pierwszy link. No i tyle. Bye. Elo. Do jutra. Cześć.